Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Last Stand. E, jesteśmy w górach, dojechaliśmy góry, ja już od razu bez was tutaj ostatnio dojechałem. E, no jesteśmy teraz jakby w sta przy staszu. E, nie wiem, czy my coś do staszu wkładaliśmy tutaj w górach. E, ja bym ogólnie skipnął te góry i pojechał już w stronę miasta, żeby jak najwięcej mieć po prostu punktów e, życia, tych pasków. I jedyne, co możemy zrobić, to spróbować tylko kałacha znaleźć. O, i paliwko na przykład. I fajnie by było ogarnąć z drugiej strony. Eee, czekajcie, tylko wybiję, bo nie mogę się skupić. I ogarnie, ogarnąć sobie po prostu te mele lepsze. Jeszcze damage. Bo widzicie, ja tylko z mele teraz latam, nie? Jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to polecam, to zobaczycie, jak mele w ogóle działa w tej grze. Jest zajebiste. Byłem sceptycznie nastawiony, ale jednak to jest bardzo dobre. Tutaj nie, nawet nie przyjąłem, że weszliśmy w to, ponieważ mamy rezisty i to nie jest problemem. Okay. Widzisz, on bardzo szybko spłynął. Wiecie dlaczego? Bo mamy upgrade'y. Mamy upgrade'y na zwiększy damage z automatów. I to jest super. O, i to też jest super. dziewięćdziesiąt osiem punktów mamy. To jest spoko. Plastic bottle weźmiemy. I tu więcej nic nie ma. I tu jest crafting. Nie, borda nie. Eee, nie, borda to nie. Mm. Dispose. Dispose, bo nie potrzebujemy tego. Dobra, git. Ile mamy miejsca? dziewięćdziesiąt siedem. Czy my chcemy... Co my mamy za broń? Mamy ten, nie? G siedemnaście byśmy mogli naprawić. Jako pistolet moglibyśmy naprawić go. Baterii byśmy mogli porobić. Bardzo dużo, bo w piekle tam w ogóle tych baterii nie było. Dziwnie to brzmi w piekle, nie? Więc porobimy sobie te rzeczy. I Wolverina byśmy mogli zrobić. Na piekiełko. O. I coś jeszcze? No i tego Morningstara możemy zrobić. I mamy sto cztery, mamy trochę tych mele broni. Trochę ammo. Dobra, musimy uważać, bo mamy praktycznie już pełni jesteśmy. I jeszcze byśmy mogli zobaczyć tylko te fragmenty. pięćdziesiąty drugi level mamy ogólnie, więc już super jest. Byśmy mogli zobaczyć jeszcze tutaj, nie?
Tutaj za dużo na czyszczenie jest ręcznie, więc po prostu się użyło broni. To jest trzy rzeczy do zebrania. No to nie było tutaj zbytnio kolorowo. Laser by nam się przydał broni jeszcze. To jest ciekawe, bo oni chyba mnie nie mogą atakować, kiedy ja mam animację. Się wydaje. O, tu jest stash. Ale chyba w staszu nic nie mamy. Albo mamy? Ty, mamy całkiem dużo w tym staszu. Bo w sumie nic przydatnego takiego. Pistol Magazine to tam akurat ciul z tym. A my mamy te bronie z supresorem ogólnie? Z tłumikiem? Nie. Możemy wziąć ten jeden tłumik. I ten drugi też. A tu może po... O, Hemilighty możemy odłożyć. Tego i tak nie będziemy używać. Combat Knife'y możemy odłożyć. O, granaty możemy odłożyć. Flare gun. Z drugiej strony tego flare... A dobra, tam nie potrzebujemy. Jak trader będzie, to i tak mamy dużo syfu do sprzedania. I teraz tak, jak mamy te attachmenty, tego pistola byśmy mogli dać. Bo ten do tego nie będzie pasował nawet. No, a laser mamy, nie? Tak, mamy laser. Okej. Tylko teraz ten pistol musimy się jej wziąć. On ma dwieście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No, lepszy jest. G siedemnaście jest lepsza. No i G siedemnaście możemy używać, bo to jest dziewięć milimetrów, to tam na zombiaki idealne. A tego bym zostawił sobie. Kana bierzemy, Mołotow też bierzemy, bo Mołotow się przyda. Mamy teraz upgrade'y też na Mołotowie. Okej, to jest zamknięte, więc oknem przejdziemy. I ja bym po cichu to ogarnął sobie. A tu może być bateria, więc sprawdzimy. Ale nie tym razem. I od razu byśmy mogli coś zjeść. Jak mamy. O, fasolkę możemy opieprzyć. Kart full nam da. I strzykawki zaraz będziemy potrzebować, więc musimy ruszać. Dobra, zobaczmy, gdzie pojedziemy. Gdzie jest najbliższa ogólnie ta punkt medyczny, ten pseudo. O kurde. Tu jest safe house, więc do safe house'u byśmy mogli pojechać i pojedziemy.
Plus będziemy mogli jeszcze punkty rozdać, bo tutaj mamy wszystko, co potrzebujemy. Te rzeczy pozbieramy, bo one nic nie ważą. A to nam się przyda ogólnie. Empty. czterdziestka piątka. Dobra, tu włączone. Tutaj nic nie chcemy. To możemy wziąć. Nie wiem, nic nie daje ogólnie, ale żeby było fajnie, przytulnie. Dobra, zobaczmy perki. Tu mamy praktycznie wszystko zrobione już. I melee. Dajcie to melee mi. Pójdziemy full melee. sto procent unarmed damage mamy. O, holy fuck. I knockdown chance mamy na czterdziestu procentach. Automatyczne mamy na full. Jeszcze to by musimy położyć. czterdzieści procent w pistole mamy. Reload nie potrzebujemy. Kryta mamy na full. Yy, I jeszcze, żebyśmy paliwko znajdowali więcej. sto procent. Nice. Praktycznie mamy wszystko, co potrzebujemy. Jeszcze tylko chyba przydałoby się Fire Resistance mamy full. E, jeszcze jakieś pierdoła-, jakieś pierdowate rzeczy zostały i byśmy mieli chyba wszystko już z tych perków. Mi się wydaje. Dobra, tu coś... <gasps> Ty, tu jeszcze paliwo jest jedno. To jest. Ale dużo. Patrzcie, tu jeszcze jedno paliwo jest. Zajebiście. O, that's heavy. Ale to lubię. No, ogólnie powinniśmy więcej znajdować, nie? Na full mamy zatankowane. Eee, nie jedź jeszcze, chwila. Trzeba naprawić silnik, bo jest rozwalony. Zaraz się skończy. Jedna mutacja mogłaby wejść i jeśli jakby, jeszcze jakbyśmy dostali na tego, dostali na zwiększony udźwig, to cudownie by było. Ale starajmy się nie robić tych mutacji. Bez tych mutacji też spokojnie damy radę. A tu trader był. Ale wtedy do safe house'u bym nie pojechał. I w sumie już możemy do City jechać i tak zrobimy. No. Wydaje mi się, że chyba nigdy w motelu jeszcze nie byliśmy. W tych obszarach takich hotelowych. No, trzeba zapalić, bo tu ledwo widać. Zombiaczki są.
Mm. Wiecie co? Ja tego nie otwieram. Tam nic nie ma. A tylko zombiaki są. No i antiviral nam się skończył niestety. A. Nie pytajcie. Przygotowanie to niezłe, nie? Jezu, ten... A, jakie to jest olbrzymie obrażenia w ogóle teraz. Patrzcie na to. Jak to sieka w ogóle. Normalnie bez broni można grać. Chyba nie, to nie jest zamierzone, bo to jest za mocne moim zdaniem. To zombiaki szans nie mają zwykłe. Brick. Więc... A, byliśmy w tych takich motelowych. Dobra, kojarzę te rendery. Okej. Już wiem, co za miejsce. Byliśmy jednak. Wydawało mi się, że nie byliśmy, ale tak. Nie wiem, czy pamiętacie, byliśmy w którymś odcinku. Ile? Jaki udźwig? sto jeden. Byliśmy, byliśmy. Możemy przeszukać niby. Może jakaś szansa będzie na te kitchen knife. No jeszcze właśnie jakbyśmy mieli ten, ten knockdown zwiększony, znaczy rozwalanie tych drzwi, no to też szybciej byśmy rozwalali. Ale czy to jest nam potrzebne? Nie, chyba. Piękne to jest. Jezu, cudowne jest to. Będę się teraz podniecał przez cały odcinek. O. W hotelu jest bardzo dużo tych, w naszym hotelu dużo jest... E, tam już nie otwieram. Bardzo dużo jest tych mm, książek. I tam już nie otwieram, wywalony mam ten motel. Jakby szkoda mi czasu. Musimy uważać tym razem. Bo już nie mamy odporności. Możemy otworzyć. Mm, punkty, sto pięćdziesiąt punktów, ładnie.
O, i tu jeszcze paliwo. Ej, bez kitu tego paliwa jest więcej chyba. Jakby od razu spadamy stąd, tu nawet nie siedzimy. Tylko zatankujemy. Jeszcze tutaj paliwo jest, dalej pojedziemy. Oj, come on. Zatankujemy to i musimy znaleźć obóz jakiś. Wiecie co? Naprawmy to auto jeszcze. Jak będziemy dalej jechać... O kurde, feral. O, i byśmy musieli pojechać tu i tu. Tak. No i miasto. Wróciliśmy do miasta. Teraz w bardzo dobrym stanie nawet. Tylko jeden problem jest taki, że potrzebujemy tego paliwa jak najszybciej. Teraz te punkty, co zdobędziemy, musimy w pistolet polecieć. No padniesz! Kuźwa, jakie to pancerne było. Elektronika do baterii będzie. Oni na pięćdziesiątym piątym mówili, że kolejne rzeczy będą blokowane, nie? Uuu. Oczywiście, że bierzemy. Dwie baterie? Proszę cię. Deal życia. Elektronika. Jezu, ile baterii będziemy mogli zrobić. Fajnie. I teraz tak. To. pięćdziesiąt procent pistol damage zwiększony. I możemy w to polecieć jeszcze, żeby eksplozji był większy i tak dalej, nie? Eee, tutaj mamy coś. Notatki. No to, o Jezu, ile tu punktów dalej jest. Patrzcie, kolejne radio. I to jest genialne, że ja mogę ich tak szybko wyeliminować. Ale knockdown nie wchodzi. O, teraz szedł dopiero. No tak nie jest źle.
Dobra. E, tu paliwko jeszcze było. A jest paliwko faktycznie. That should be enough. Od razu zatankujemy sobie to paliwko. Tylko tutaj się pozbędziemy. Musimy piątkę mieć najlepiej tego paliwa, więc spróbujmy jeszcze znaleźć coś. O. Tracimy czas przeszukując to, ale... Kurde, baterie, dobra, nie straciliśmy tego czasu. Ale oddają te zombiaki. To jest. Aha. Było do zapalenia. Patrzcie, dwadzieścia siedem punktów, zaraz znowu coś odblokujemy sobie. Dobra, tu nie wchodzimy, bo tu jest woda. A w wodzie są te... to coś, zombiaki pływają. Jestem ciekaw, jak działa jeszcze to przeładowanie na full. Szybę wybijemy? Tak. Wiecie, to jest problem, że nie ma tego do pistola, extended. Niepotrzebne jest. Ale to już jest potrzebne. A dobra, w sumie daj to. Zamontujemy to. I paliwko kolejne. Super. Super. Zajebiście. I teraz tak, attachments to do M cztery i tu. Bo tu nic nie zrobimy. Ok. I teraz tak, to przeładować. I to przeładować. I stąd już więcej nic nie ogarniemy. Dobra, mele mamy zostawione na ten. A, słabo paliwa. Miałem nadzieję, że piątka będzie. A, ale musimy naprawić znowu. No tak, bo my kilka dzielnic mijamy. Nie wiem, co się stanie, jak będzie rozwalony silnik, więc nie chcę po prostu testować, nie? Wolę mieć jednak, jak jest naprawiony. Dobra, i jedziemy tutaj po strzykawkę. Mam nadzieję, że tu będzie. To militarny, więc powinien być. Idziemy od razu tam, bo zaraz nam mutacja wpadnie.
Militarni zawsze byli tacy pancerni? Coś za mocno są. Jest paliwko od razu. Eee, dobra, zrobimy tak. Przejdziemy tutaj, bo tu już jest ten, nie? Ale może w środku będzie do krawcenia. Nie ma. Czy w tych późniejszych miastach w ogóle tego już nie ma chyba? Szybciej będzie tak. Nie, granat rzuciłem drugi. Nie, ale waste. Ale waste, miskliknąłem. Szkoda granata, no trudno. Eee, mołotowy mamy jeszcze, nie? O, to jeszcze mołotowy możemy na pasek dać. Kurde, nie chciałem tego. Zmisklikowałem po prostu. Zapomniałem, że ona ma w dłoniach jeszcze drugi granat. No dobra, nic się nie stało. Przynajmniej nie zużyliśmy go na marne, bo to się tam popadało. Przeciążony jestem, nie? Nie jeszcze. Plus pozbyliśmy się wagi. Wszystko zaplanowane było. Super, ale jeszcze byśmy mogli sobie zjeść szybko coś. Bo potrzebujemy energii. Oj, ty śmieciaro jedna. No! Zdechniesz tam już. Teraz to leczenie byśmy mogli pójść nawet. Kurde, ile tych zombiaków tu jest, co jest? Co jest z tymi zombiakami? Idą i idą. Z dwa razy musimy się uleczyć. Trzeba będzie apteczkę zrobić jedną dużą. Chyba że mamy. Chyba nie, nie mamy dużej. Trzeba będzie zrobić.
Wiecie co? W sumie to już możemy broni użyć. A i tego hammera. No. Nie wiem. Coś tak słabo odnawia się to. trzydzieści osiem. M R E. Eksplozywy. I tu otworzymy. Może kałak będzie. dziesięć bandaży. No weźmiemy te bandaże, bo one tam później są potrzebne mocno. To też możemy otworzyć, bo mamy dużo tych elektroniki. Uu. Weźmiemy. Weźmiemy i wyrzucimy Adera. I tego wektora weźmiemy sobie tego S M G. Cyk. Cyk. Skopa nie mogę zamontować, tego też nie mogę zamontować. Przydałoby nam się kilka bajerów jeszcze. M cztery trzeba będzie do tradera sprzedać. Dobra, no i nice. Sobie lepszy wybór. Tutaj nie ma nic. Tutaj co było? A, ta woda. Tamtej nie otwieram drugiej, bo gówno tam jest zazwyczaj. Dobrze wiecie, że tej czerwonej zazwyczaj nic nie ma ciekawego. Ile ja tych bandaży mam? trzynaście. No waga mi trochę już nie pozwala. Musiałbym sprzedać te rzeczy, ale w sumie nie no, bandaże wezmę. Bandaże są ważne, nie? O, i bateryjka się zwróciła. No i fajnie. Fajno. Jest piętnaście rzeczy do przeszukania. Bo później w piekle tam faktycznie jest trochę za mało tych bandaży. Cassette tape. I jeszcze jedna rzecz dziś jest do przeszukania. Już mi się nie chce szukać. A tu jest kolejna ta w ogóle. O. trzydzieści pięć supply. Uuu. Postęp.
Feels ok, czyli mało. Z dwie jednostki? No w sumie nie potrzebujemy więcej. No dwie jednostki, zgadzam. To bierzemy tą strzykawę, bo ona tutaj pewnie jest, nie? To jest. Nice. Mamy. Dalej to jest głupie, że nie mogę kiku nosić. Znaczy rozumiem, ludzie by po prostu sobie krawcili za pomocą stołów na początku. No ale czym to przeszkadza? Jak ktoś sobie nakraftuje, to będzie miał. O, stół z tym. Nice. Tu mamy... Poison nie robię. Dosłownie mam praktycznie wszystko już. Reload speed. A. Hmm. You found the places that infected have items on their bodies. If you are looking for something, that's better chance you find it. Pójdziemy w to. Pójdziemy w to na maksa. Tak z ciekawości. Bo może faktycznie oni będą mieć więcej amunicji, więcej rzeczy. Ja już to miałem wcześniej, ale były lepsze rzeczy. A teraz możemy sobie pozwolić na to coś. Zobaczymy, czy to się opłaci. Co będzie nam dropić z tych itemów. Na razie to w sumie nic. Szczerze? Wywalone, jedziemy stąd. Jedźmy dalej. Szkoda czasu. Albo nie jedźmy dalej. Skończmy sobie tutaj odcinek. O, w tym momencie skończmy sobie odcinek, bo i tak sporo etapów przejechaliśmy, chyba z cztery. Więc to jest dobry moment, żeby skończyć odcinek. I co, moi mili, spróbujemy teraz piekło. Może teraz się uda. Zatrzymam grę, żeby nam nie leciał postęp. Może się uda teraz piekło zrobić za tym podejściem, a jak nie, no to kolejna postać wydaje mi się, że będzie ostatnią postacią i pewnie las na to skończymy, bo już mamy faktycznie wszystkie ulepszenia, które potrzebujemy na hell. Mamy resisty, mamy damage, a jedynie bronię, żeby Scar się znowu trafił, albo kałach i to wystarczy, bo albo pewnie później, prędzej czy później dostaniemy tego kałacha albo Skara z y, tych suppliesów, co robimy, za, za tego levela, bo od pięćdziesiątego piątego levela kolejne itemy są i coś czuję, że tam może być albo kałach, albo Scar, więc no prędzej czy później nie da się tego nie zrobić, nie? Dobra, zmykam, dzięki, że byliście i słyszymy się w kolejnym odcinku. Hej!